Może być to nawet niekiedy trochę irytujące, że nasze plany i marzenia ktoś niweczy raz po raz. Albo jak mówi inne powiedzenie, człowiek planuje, Pan Bóg krzyżuje. Pokój dobro, pokój dobro, witam Was bardzo serdecznie. Tak, zaplanowałem sobie z Wami dzisiaj spotkanie o 21.30 i mam nadzieję, że się uda. Natomiast bywa tak, że różne rzeczy, które sobie zaplanujemy, nam nie wychodzą, zwłaszcza kiedy mamy różnego rodzaju marzenia dotyczące naszej przyszłości, kiedy snujemy jakąś perspektywę, rozpościeramy właśnie tę perspektywę na przyszłość, snujemy marzenia, jak to będzie wyglądało nasze życie, a potem okazuje się, że no właśnie, niekoniecznie jest tak, jak sobie to zaplanowaliśmy, jak sobie marzyliśmy i bywamy rozczarowani. Przychodzi jakieś przygnębienie, przychodzi niezadowolenie, może i frustracja, podobnie jak to przeżywali uczniowie w drodze do Emaus po śmierci Pana Jezusa, a myśmy się spodziewali, prawda? Czasami też tak sobie mówimy o naszym życiu, a myśmy się spodziewali. Jest coś bardzo ciekawego w tym, co czytamy w Słowie Bożym, że kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Czyli kto wytrwa do końca, ten będzie szczęśliwy. Co nam mówi to zdanie? To zdanie nam mówi, że nagrodę otrzymamy na końcu naszego życia. A więc słuchajcie, warto wytrwać do końca, bo może się okazać, że nasza droga naprawdę była ważna, chciana przez Pana Boga i owocna. Zapraszam do wysłuchania dzisiejszego opowiadania zaczerpniętego z książki Bruno Ferrero. Na szczycie góry, pokrytej pastwiskami i lasem pachnącym żywicą, wyrosły pewnego dnia trzy małe drzewka. Początkowo były tak delikatne i zielone, że nie różniły się prawie od traw i kwiatów rosnących wokół nich. Ale po kolejnych wiosnach ich małe pnie rozrosły się. Jesienne i zimowe walki z wiatrem i burzami napełniły je zuchwałą radością. Z wysokości swego zielonego domu spoglądały na świat i marzyły. Jak wszyscy, którzy dorastają, marzyły o tym, czym będą w przyszłości.
Pierwsze drzewo patrzyło na gwiazdy, które błyszczały niczym diamenty upięte na czarnym aksamicie nocy. Ja przede wszystkim pragnę być piękne. Strzec skarbu, powiedziało. Pragnę być pokryte złotem i zawierać drogie kamienie. Stanę się najpiękniejszą szkatułą dla skarbów świata. Drugie drzewo spoglądało na strumyk, który wijąc się spływał z góry, torując sobie drogę ku morzu. Woda płynęła i płynęła, szumiąc i żartując z kamieniami. Dopiero co była tu, a zaraz potem znikała na horyzoncie. I nic nie zdołało jej zatrzymać. Ja chcę być silny. Będę wielkim żaglowcem, powiedziało. Pragnę pływać po bezkresnych oceanach i przewozić kapitanów i potężnych królów. Stanę się najsilniejszym statkiem świata. Trzecie drzewo podziwiało dolinę, która rozciągała się u stóp góry i spoglądała na miasto, które widoczne było poprzez jasno-niebieską mgłę. Tam w dole rojno było od mężczyzn i kobiet. Ja nie chcę opuścić tej góry, powiedziało. Chcę tak bardzo wyrosnąć, by ludzie zatrzymując się i spoglądając na mnie, musieli unieść oczy ku niebu i pomyśleć o Bogu. Stanę się największym drzewem świata. Lata mijały, padały deszcze, świeciło słońce i małe drzewa stały się dużymi i okazałymi drzewami. Pewnego dnia trzech drwali weszło na górę ze swymi siekierami przewieszonymi przez ramię. Jeden z drwali obejrzał dokładnie pierwsze drzewo i powiedział: to jest piękne drzewo, jest doskonałe. Po kilku minutach pod sprawnym uderzeniem siekiery drzewo zwaliło się na ziemię. Teraz zamienię się we wspaniałą szkatułę, pomyślało drzewo. Powierzą mi bajkowy skarb. Drugi drwal spojrzał na drugie drzewo i powiedział: to drzewo jest silne i solidne. Takie właśnie jest mi potrzebne. Uniósł siekierę, która błysnęła w słońcu i powalił drzewo. Odtąd pływać będę po nieskończonych oceanach i morzach, pomyślało drugie drzewo. Stanę się statkiem godnym króla. Trzecie drzewo zamarło, gdy spojrzał na nie drwal.
Dla mnie każde drzewo jest dobre, powiedział drwal. Siekiera zabłysła w powietrzu. Wkrótce i trzecie drzewo leżało na ziemi. Ich gałęzie, które do niedawna żartowały z wiatrem i chroniły ptaki i wiewiórki, zostały obcięte jedne po drugich. Drwale stoczyli trzy pnie po zboczu góry, aż na nizinę. Pierwsze drzewo ucieszyło się, gdy drwal zawiózł je do stolarza. Ale stolarz ani nie myślał robić z niego szkatuły. Swymi stwardniałymi rękoma zmienił pień w żłób dla zwierząt. Drzewo, które kiedyś było piękne, nie zostało pokryte złotą blachą, ani nie wypełniło się kosztownościami. Wypełniono je sianem, aby nakarmić głodne zwierzęta należące do gospodarstwa. Drugie drzewo uśmiechnęło się, gdy drwal przetransportował je do stoczni. Ale tego dnia nikt nie myślał o budowie żaglowca. Uderzeniem młotka i piły drzewo zostało zamienione w zwykłą łódź rybacką. Była zbyt mała i zbyt słaba, by pływać po oceanach, nawet po rzece. Łódź przetransportowano nad jezioro. Codziennie przewoziła ryby, które nasyciły ją nieprzyjemnym zapachem. Trzecie drzewo zasmuciło się bardzo, gdy drwal ociosał je i pociął na chropowate belki, które złożył w podwórzu. Dlaczego mnie to spotyka? Pytało drzewo, przypominając sobie czasy, gdy walczyło z wiatrem na szczycie góry. Chciałem tylko znajdować się na szczycie i zachęcać ludzi do myślenia o Bogu. Minęło wiele dni i wiele nocy. Trzy drzewa zapomniały prawie o swych marzeniach. Ale pewnej nocy złote światło gwiazdy pogłaskało swymi promieniami pierwsze drzewo właśnie w momencie, gdy młoda matka z nieskończoną czułością kładła w żłobie swe dziecko dopiero co narodzone. Wolałbym zrobić dla niego kołyskę, wyszeptał jej mąż. Młoda matka uśmiechnęła się do niego, a światło gwiazdy błyszczało na zużytych deskach, które ongiś były pierwszym drzewem.
Ten żłóbek jest wspaniały, rzekła cicho. W tym momencie pierwsze drzewo zrozumiało, że zawiera najcenniejszy skarb świata. Mijały dni i noce. Pewnej nocy zmęczony podróżnik wraz z przyjaciółmi wsiadł do starej łodzi rybackiej, która ongiś była drugim drzewem. Podczas gdy drzewo, które stało się łodzią, spokojnie płynęło po wodzie jeziora, podróżny zasnął. Nagle przy huku grzmotu, wśród błyskawic i gwałtownych fal zerwała się burza. Małe drzewo drżało. Wiedziało, że nie wystarczy mu mocy, by uratować tyle osób przy tym wietrze i gwałtowności fal. Boki łodzi trzeszczały ciężko z wysiłku. Zatrwożeni przyjaciele zbudzili tajemniczego podróżnego. Mężczyzna wstał, rozpostarł ramiona i powiedział do jeziora: ucisz się, uspokój się. Burza natychmiast uciszyła się i nastała wielka cisza. W tym momencie drugie drzewo zrozumiało, że przewozi króla nieba, ziemi i nieskończonych oceanów. Krótko potem, pewnego piątkowego poranka, trzecie drzewo zdziwiło się bardzo, gdy jego surowe belki zostały wyciągnięte ze stosu zapomnianego drzewa. Przetransportowano je pośród zagniewanego i krzyczącego tłumu. Rzucono na obolałe ramiona mężczyzny, który później został na nim ukrzyżowany. Biedne drzewo poczuło się straszliwie. Gorzko płakało, podtrzymując to biedne, umęczone ciało. Ale w niedzielę rano, gdy słońce stało wysoko na niebie, a cała ziemia drżała z przeogromnej radości, trzecie drzewo dowiedziało się, że miłość Boga przemieniła wszystko. Z pierwszego drzewa zrobiła cudowną szkatułę dla największego skarbu. Drugie drzewo uczyniła silnym przewoźnikiem Stwórcy nieba i ziemi. A ilekroć jakaś osoba będzie myślała o trzecim drzewie, będzie również myśleć o Bogu. Nieznane są wyroki Boże. Pan Bóg rzeczywiście prowadzi nas czasami takimi drogami, takimi ścieżkami, które nam się wydają jakąś życiową porażką, ale potem okazuje się, że nasze cierpienie, nasz ból, nasze modlitwy, nasze błagania w jakiś cudowny sposób współpracują z Bożą Opatrznością. Właściwie to Pan Bóg zaprasza nas do współpracy I współpracując z tą Bożą opatrznością, przyczyniamy się do tego, że świat staje się lepszy. Czasami sobie nawet z tego nie zdajemy sprawy. Nie uświadamiamy sobie tego. I pewne rzeczy zrozumiemy później. Ja już tutaj nieraz mówiłem o zdaniu, które powiedział Pan Jezus do świętego Piotra. Zdaniu, które w moje serce wlewa wielki pokój, aczkolwiek nie rozwiązuje problemów. <laughs> Zdanie, które mówi Pan Jezus do Piotra w wieczerniku. Pamiętacie tę scenę, kiedy Jezus umywa nogi apostołom. Piotr mówi: Panie, nie będziesz mi nóg umywał. I wtedy Pan Jezus mówi do Piotra: Piotrze, tego, co ja teraz czynię, ty nie rozumiesz, ale potem będziesz to wiedział. I kiedy w ten sposób patrzy się na swoje życie i kiedy w ten sposób patrzy się na to, co Boża opatrzność działa w moim życiu, to ze spokojem po jakimś czasie dostrzega się właśnie wielkie dzieła Bożej miłości. Że rzeczywiście Bóg tak poprowadził mnie przez życie, nawet jeżeli ja tego nie rozumiałem w danym momencie, kiedy dana rzecz się działa, to potem z perspektywy czasu zaczynam rozumieć i widzę, że jednak te Boże plany były oczywiście trafne, oczywiście słuszne, oczywiście jak najbardziej dla mnie dobre. Być może teraz też w życiu przeżywasz taki moment, że jesteś jak któreś z tych drzew, które ma wielkie marzenia o tym, żeby nosić skarb w sobie, albo być wielkim okrętem, no albo być tym najwyższym, prawda, i jakoś tak prowadzić ludzi do Pana Boga. Okazuje się, że zupełnie inaczej to wygląda, niż sobie zaplanowałeś. Ale jeżeli poddamy się Bożej woli, jeżeli pozwolimy prowadzić się przez Pana Boga, to okaże się, że ta nasza małość, ta nasza może i nieporadność, to, że jak to drugie drzewo, które stało się łodzią, <laughs> które prześmiardło rybami, prawda, że wydawać się będziemy tacy nieużyteczni, tacy odepchnięci, ostatecznie Pan Bóg działa cuda. Pan Bóg przemienia tę naszą małość w coś niezwykłego, w coś wielkiego, w coś Bożego. I trzeba się na to zgodzić. Znaczy nie w tym znaczeniu jakiegoś takiego katastrofalnego podejścia, no już dobrze, już muszę się zgodzić, ale właśnie z wielką radością, z wielką nadzieją, z wielkim optymizmem, że Bóg naprawdę się zatroszczy i że Bóg tych, którzy wytrwają do końca, naprawdę nagradza. Tam w niebie jest nasza nagroda i mam nadzieję, że tam się wszyscy spotkamy. A gdy chodzi o spotkanie, to oczywiście zapraszam po słowie na dobranoc na spotkanie z modlitwą, z kompletą. Oczywiście odmawiamy modlitwę na zakończenie dnia od razu po słowie na dobranoc. Serdecznie zapraszam. Wszystkiego dobrego, pokój i dobro.